Czasami czujemy większą więź z naszymi zwierzętami niż z ludźmi. Często zastanawiamy się, dlaczego tak się dzieje, co sprawia, że nasze serca otwierają się szerzej przed czworonogami niż przed innymi ludźmi. Carl Jung, wybitny psycholog, twierdził, że nasza relacja ze zwierzętami jest odzwierciedleniem głębszych procesów psychicznych. Czy to może być sposób na ucieczkę od ran emocjonalnych, które wciąż nosimy w sobie? Może zwierzęta z ich bezwarunkową miłością stają się dla nas nie tylko towarzyszami, ale także kluczem do zrozumienia samych siebie? W dzisiejszym filmie przyjrzymy się, dlaczego niektórzy ludzie wolą zwierzęta od ludzi, jak ta relacja może nas leczyć oraz jak możemy odkryć naszą prawdziwą naturę poprzez nasze więzi ze zwierzętami. Oto podróż przez psychologię Junga, która może pomóc Ci zrozumieć, dlaczego nasze serca biją szybciej przy naszych pupilkach i jak te relacje mogą wpłynąć na naszą podróż ku autentyczności i uzdrowieniu. Wielu ludzi, którzy doświadczają głębokich emocjonalnych ran, coraz częściej wybiera zwierzęta jako swoich towarzyszy życia. Zastanówmy się przez chwilę, co sprawia, że czujemy się bardziej komfortowo i bezpiecznie w towarzystwie czworonogów niż w kontaktach z ludźmi. Odpowiedź leży w psychologii, w szczególności w koncepcji Junga, który dostrzegał głębokie powiązanie między naszymi emocjami a tym, jak postrzegamy relacje międzyludzkie. Zwierzęta, w przeciwieństwie do ludzi, nie oceniają nas, nie krytykują ani nie wystawiają na próbę. Ich miłość jest bezwarunkowa i nie wymaga niczego w zamian. To może być dla wielu osób ogromną ulgą, zwłaszcza gdy przeszły one przez traumatyczne doświadczenia związane z odrzuceniem, zdradą czy brakiem akceptacji w ludzkich relacjach. Zwierzęta oferują przestrzeń do bycia sobą, bez lęku przed oceną. Carl Jung twierdził, że nasza cień, te nieuświadomione, stłumione części naszej osobowości, może często prowadzić nas do odrzucania innych ludzi. Zamiast konfrontować się z własnymi lękami, niepokojami czy nierozwiązanymi emocjami, niektórzy wybierają ucieczkę w świat zwierząt, które zapewniają spokój i poczucie bezpieczeństwa. Zwierzęta nie tylko akceptują nas takie, jakimi jesteśmy, ale potrafią również wyciszyć nasz wewnętrzny chaos, stając się częścią procesu uzdrawiania. Kiedy odczuwamy ból, strach czy samotność, często nie potrafimy znaleźć odpowiedniego wsparcia wśród innych ludzi. W takiej chwili pies czy kot staje się nie tylko towarzyszem, ale także terapeutą, który swoim milczeniem i obecnością daje nam przestrzeń do przetrawienia tych trudnych emocji.
Ta relacja z zwierzęciem staje się więc formą terapii, a niejednokrotnie mostem prowadzącym do uzdrowienia naszych ran emocjonalnych. Jung zauważył, że kontakt z naturą, a więc i ze zwierzętami, pozwala nam na powrót do korzeni, do naszej pierwotnej natury. Zwierzęta mogą stać się tym, co przypomina nam o tym, kim naprawdę jesteśmy, niezależnie od maski, którą przywdziewamy w społeczeństwie. Dla wielu osób to właśnie ta prosta, niewinna więź z czworonogiem staje się sposobem na odzyskanie równowagi w świecie pełnym ludzkich komplikacji. W psychologii Junga zwierzęta odgrywają rolę symboli reprezentujących naszą instynktowną, pierwotną naturę. Carl Jung uważał, że ludzie mają w sobie głęboko zakorzenione archetypy, które są wyrazem uniwersalnych doświadczeń ludzkich. Zwierzęta w swojej dzikiej i nieokiełznanej formie reprezentują te aspekty naszej psychiki, które często są tłumione lub ignorowane przez społeczne normy i oczekiwania. Zwierzęta w swojej najczystszej formie są manifestacjami naszej wewnętrznej natury, tej części nas, którą nie zawsze chcemy zaakceptować. W mitologii, literaturze i marzeniach sennych zwierzęta często pojawiają się jako symbol sił, które mogą nas prowadzić lub zniszczyć. Na przykład wilk może reprezentować naszą dziką, nieujarzmioną stronę, naszą potrzebę wolności i niezależności. Z kolei koty, znane ze swojej tajemniczości i niezależności, mogą symbolizować nasze wewnętrzne pragnienie spokoju, introspekcji i samotności. Jung dostrzegał w tych symbolach ukryte znaczenia, które pozwalają nam lepiej zrozumieć naszą psychikę. Zwierzęta działają jak lustra, w których możemy dostrzec nasze najgłębsze lęki, pragnienia i instynkty. W psychoterapii Jung wykorzystywał te symbole do odkrywania nieświadomych procesów psychicznych, które kształtują nasze życie. Zwierzęta mogą zatem pełnić rolę przewodników w podróży ku samopoznaniu, pokazując nam aspekty naszej osobowości, które normalnie byłyby ukryte w mroku nieświadomości. Na przykład, jeśli w marzeniu sennym pojawia się dzikie zwierzę, może to oznaczać, że musimy skonfrontować się z naszą dziką naturą i uznać ją za część siebie. Jeśli natomiast zwierzę w śnie jest ranne lub osłabione, może to wskazywać na zranioną część naszej psychiki, która potrzebuje uzdrowienia. Zwierzęta w snach i mitach mogą również reprezentować nasze instynkty ochronne, które prowadzą nas w trudnych chwilach, jak psy, które strzegą swojego terytorium, lub ptaki, które potrafią unikać zagrożeń.
Zrozumienie symboliki zwierząt w kontekście psychologii Junga pozwala nam na głębsze połączenie z naszą wewnętrzną naturą i integrację tych pierwotnych instynktów, które tak często staramy się ignorować. Dzięki temu możemy lepiej zrozumieć nie tylko siebie, ale i nasze miejsce w świecie, pełnym naturalnych rytmów i archetypów. To, jak łączymy się ze zwierzętami, często mówi nam więcej o nas samych, niż moglibyśmy poczuć na pierwszy rzut oka. Zastanów się, co twoja więź z pupilem może ujawniać o twoich wewnętrznych potrzebach, emocjach i pragnieniach. Carl Jung często podkreślał rolę nieświadomych symboli i archetypów, które przejawiają się w różnych aspektach naszego życia. Relacja ze zwierzętami może stać się kluczem do głębszego zrozumienia samego siebie. Jeśli masz szczególną więź z psami, może to wskazywać na twoją potrzebę lojalności, ochrony i bezpieczeństwa. Psy, jako symbole przyjaźni, oddania i ochrony, mogą reprezentować cechy, które są dla ciebie niezwykle ważne. Być może w twoim życiu brakowało stabilnych relacji opartych na zaufaniu i wierności, a pies staje się uosobieniem tej tęsknoty. Ich obecność daje poczucie stabilności, dając ci poczucie bezpieczeństwa i miłości, której szukasz. Z drugiej strony, jeśli wolisz koty, może to świadczyć o twojej potrzebie niezależności, przestrzeni i introspekcji. Koty symbolizują tajemniczość, niezależność i spokój. Wybierając kota, być może poszukujesz ciszy, samotności lub chwili na refleksję. Koty uczą nas, jak być w zgodzie z samym sobą i jak szanować granice, zarówno nasze, jak i innych. A co z osobami, które czują silną więź ze zwierzętami egzotycznymi lub dzikimi? Takie osoby często mają silną więź ze swoją dziką stroną, z instynktami, które nie zawsze są akceptowane w społeczeństwie. Wybór egzotycznych zwierząt może symbolizować dążenie do wolności, niezależności lub chęć wyjścia poza utarte schematy. Takie osoby mogą czuć, że ich prawdziwa natura jest dzika i nieokiełznana, a zwierzęta te odzwierciedlają ich własne poszukiwania autentyczności i wolności. Relacja ze zwierzętami pozwala również odkrywać nasze wewnętrzne pragnienia i obawy. To, jak traktujemy i reagujemy na zwierzęta, może ujawniać nasze ukryte lęki, naszą zdolność do kochania i dawania, a także naszą gotowość do przyjęcia i zrozumienia inności. Zastanów się, jak twoje zwierzęta, ich zachowanie i sposób, w jaki się z nimi łączysz, odzwierciedlają twoje emocjonalne i psychiczne potrzeby.
Zwierzęta odgrywają niezwykłą rolę w procesie leczenia emocjonalnych ran, zwłaszcza dla tych, którzy doświadczyli traumy, odrzucenia lub zranienia. Carl Jung w swojej teorii o nieświadomości mówił o znaczeniu integracji naszych nieświadomych emocji oraz potrzeb w celu osiągnięcia wewnętrznej harmonii. Czworonogi ze swoją bezwarunkową miłością i lojalnością mogą być narzędziem, które pomaga w tym procesie, oferując nam przestrzeń do uzdrowienia i odbudowy. Zwierzęta oferują coś, czego wielu ludzi nie potrafi zapewnić – bezwarunkową miłość. Pies, kot czy inne zwierzęta domowe nie oceniają nas, nie wytykają błędów ani nie wymagają perfekcji. Dają nam swoją obecność, przyjaźń i wsparcie, kiedy czujemy się zranieni lub samotnie. Ta niewypowiedziana, ale silna więź może mieć potężny wpływ na naszą psychikę. Jest to rodzaj terapii, która odbywa się bez słów. Zwierzęta po prostu są. Ich obecność może uspokajać nasz umysł i otwierać serce, umożliwiając uzdrowienie głęboko ukrytych ran. Jung zauważył, że nasza psychika składa się z różnych, często sprzecznych elementów, instynktów, emocji, myśli. Aby osiągnąć pełnię, musimy zintegrować te aspekty, zamiast je tłumić. Zwierzęta stają się w tym procesie kluczowe. Na przykład pies, który stoi przy naszym boku, może pomóc w przezwyciężeniu lęków, które wynikały z przeszłych doświadczeń. Koty z ich spokojem i niezależnością mogą dawać poczucie kontroli i równowagi w chwilach niepokoju. Ich zdolność do pozostawania w tu i teraz jest dla nas przypomnieniem, jak ważne jest życie w teraźniejszości, zamiast utkwienia w przeszłości. Co więcej, zwierzęta pomagają nam w procesie odbudowy zaufania. Jeśli ktoś doświadczył traumy w relacjach międzyludzkich, może czuć, że nigdy nie będzie w stanie zaufać innym ludziom. Zwierzęta oferują bezpieczną przestrzeń do tego, by powoli odzyskiwać tę zdolność. Pies, który ufa swojemu właścicielowi, może być obrazem zaufania, które stopniowo odbudowujemy w stosunku do innych. Ich lojalność jest odbiciem lojalności, której możemy nauczyć się ponownie w relacjach z ludźmi. W końcu zwierzęta oferują nam coś, czego często brakuje w społeczeństwie. Prawdziwą, czystą obecność. W świecie, który jest pełen bodźców, wymagań i presji, obecność zwierzęcia jest często jak oaza spokoju, która pozwala nam się wyciszyć i odetchnąć.
Ich bezinteresowna miłość przypomina nam o tym, że nie musimy zasługiwać na miłość, by ją otrzymać. Wystarczy, że będziemy sobą. W psychologii Junga proces indywidualizacji jest kluczowym elementem w dążeniu do pełni. To proces, w którym integrujemy wszystkie aspekty naszej osobowości, zarówno te świadome, jak i nieświadome. Relacja ze zwierzętami może stanowić istotny element w tym procesie, ponieważ zwierzęta ze swoją naturalną, instynktowną obecnością reprezentują część naszej psychiki, którą często ignorujemy lub tłumimy. Jung zauważył, że instynkty, które są symbolizowane przez zwierzęta, muszą być zaakceptowane i zintegrowane, abyśmy mogli osiągnąć wewnętrzną równowagę. Zwierzęta odzwierciedlają naszą dziką, pierwotną naturę, te aspekty, które są poza społecznymi normami i oczekiwaniami. Często jednak z powodu wychowania lub lęków ignorujemy te instynkty, co prowadzi do niepełnej integracji osobowości. Relacja z psem może być przykładem procesu integracji. Pies z jego lojalnością, ochroną i gotowością do towarzyszenia może reprezentować naszą potrzebę więzi, przyjaźni i poczucia bezpieczeństwa. Dla osoby, która może mieć trudności w budowaniu zaufania w relacjach międzyludzkich, pies może stać się symbolem akceptacji i przyjaźni, której trudno doświadczyć w kontaktach z innymi ludźmi. Akceptacja tej więzi, bezwarunkowej miłości psa pomaga integrować tę część siebie, która pragnie relacji opartych na prawdziwej bliskości. Z kolei koty z ich niezależnością i spokojem reprezentują inną stronę naszej natury, potrzebę introspekcji, niezależności i refleksji. Dla osób, które czują potrzebę oddzielenia się od zgiełku świata i spędzania czasu w samotności, kot może stać się symbolem tego, co w nas potrzebuje ciszy i przestrzeni do rozwoju wewnętrznego. To także aspekt indywidualizacji, umiejętność bycia sobą bez zależności od innych. Zwierzęta poprzez swoje instynktowne zachowania pomagają nam uznać i zaakceptować naszą pierwotną naturę. Jako przewodnicy w procesie indywidualizacji pozwalają nam na konfrontację z naszymi nieświadomymi pragnieniami, lękami i instynktami. Integracja tych aspektów psychicznych jest niezbędna, abyśmy mogli stać się bardziej zintegrowani, autentyczni i pełni. Czworonogi stanowią most, który prowadzi nas w głąb siebie, pomagając w odkryciu tych części, które wciąż czekają na uznanie. Wybór zwierzęcia, które staje się naszym towarzyszem, może być bardziej znaczący, niż mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka.
Carl Jung zauważył, że nasze decyzje, choć często świadome, mogą być głęboko zakorzenione w nieświadomości i w naszych wewnętrznych pragnieniach. Wybierając zwierzę, nie tylko kierujemy się preferencjami estetycznymi czy praktycznymi, ale także manifestujemy nasze potrzeby emocjonalne, psychiczne i duchowe. Na przykład wybór psa jako zwierzęcia towarzyszącego często wiąże się z potrzebą lojalności, ochrony i więzi emocjonalnej. Psy są znane ze swojej oddanej natury i gotowości do towarzyszenia w każdej sytuacji. Ludzie, którzy wybierają psy, mogą mieć silną potrzebę bliskości i lojalności w relacjach międzyludzkich. Może to być oznaką potrzeby znalezienia partnera, przyjaciela lub osoby, na której można polegać w trudnych chwilach. Psy oferują bezwarunkową miłość, co może odzwierciedlać głęboką tęsknotę za poczuciem bezpieczeństwa i akceptacji. Z drugiej strony, jeśli wybór pada na kota, może to świadczyć o pragnieniu niezależności, spokoju i introspekcji. Koty z ich niezależnym zachowaniem i spokojem przyciągają osoby, które cenią prywatność i przestrzeń dla siebie. Wybór kota może sugerować, że osoba ta ma silną potrzebę bycia w zgodzie z samym sobą. Potrzebuje ciszy i przestrzeni do rozwoju wewnętrznego. W kontekście psychologicznym koty mogą symbolizować także osoby, które w swojej podróży duchowej lub emocjonalnej pragną zachować równowagę między światem zewnętrznym a wewnętrzną refleksją. Ale wybór zwierzęcia może też mówić o tym, jak radzimy sobie z trudnymi emocjami i sytuacjami życiowymi. Osoby, które decydują się na bardziej egzotyczne zwierzęta, takie jak węże, papugi czy ryby, mogą poszukiwać czegoś, co symbolizuje ich wyjątkowość, potrzeba wyjścia poza konwencjonalne schematy. Tego typu wybory mogą świadczyć o wewnętrznej potrzebie wyróżnienia się lub przełamania norm społecznych. W takich przypadkach zwierzęta egzotyczne stają się formą wyrażenia indywidualności, a także sposobem na przyciągnięcie uwagi do swojej wyjątkowości. Wszystko to wskazuje na to, że wybór zwierzęcia to coś więcej niż tylko kwestia gustu. To odzwierciedlenie naszych wewnętrznych potrzeb i pragnień, które chcemy zaspokoić, niezależnie od tego, czy są one związane z relacjami z innymi ludźmi, czy z naszą osobistą przestrzenią.
Nasze zwierzęta to nie tylko towarzysze, to lustra, które odbijają nasze emocje, lęki, pragnienia i aspiracje. Uświadomienie sobie, dlaczego wybraliśmy takie, a nie inne zwierzę, może pomóc nam lepiej zrozumieć siebie i nasze potrzeby emocjonalne. Wielu ludzi, którzy doświadczyli traumy lub głębokiego zranienia emocjonalnego, często wycofuje się z relacji międzyludzkich, szukając pociechy w towarzystwie zwierząt. Carl Jung zwracał uwagę na fakt, że osoby, które doświadczają emocjonalnych trudności, często wybierają zwierzęta jako bezpieczną przestrzeń, w której mogą wyrazić swoje uczucia, nie obawiając się oceny czy odrzucenia. Zwierzęta oferują bezwarunkową miłość i akceptację, które są dla wielu osób nieosiągalne w ludzkich relacjach. Zwierzęta, w przeciwieństwie do ludzi, nie stawiają wymagań. Nie oczekują od nas doskonałości. Nie są zdolne do krytyki ani oceniania. To sprawia, że stają się one idealnymi towarzyszami dla osób, które zostały zranione przez innych. W sytuacji, w której ktoś doświadcza odrzucenia, zdrady czy zaniedbania w relacjach międzyludzkich, zwierzęta stają się substytutem tej tęsknoty za bezwarunkową akceptacją. Osoby, które czują się samotne lub niedoceniane, mogą w zwierzętach znaleźć poczucie bezpieczeństwa i przyjaźni, które jest dla nich nieocenione. Dodatkowo obecność zwierząt pozwala na wycofanie się z nadmiernej interakcji społecznej. W sytuacjach stresowych czy emocjonalnych, gdzie relacje międzyludzkie stają się zbyt obciążające, zwierzęta oferują przestrzeń na wyciszenie i refleksję. Są one w stanie być obecne, nie żądając niczego w zamian, co daje nam poczucie kontroli i równowagi w obliczu emocjonalnych burz. Nie musimy się martwić o to, co powiedzą, jak się zachowają. Po prostu są. Jung zauważył, że każdy człowiek nosi w sobie cień, te części osobowości, które są ignorowane lub tłumione, ponieważ są zbyt trudne do zaakceptowania. Dla wielu osób, które doświadczyły odrzucenia lub głębokich ran emocjonalnych, zwierzęta stają się sposobem na oswojenie tej części siebie, której nie chcą lub nie potrafią zaakceptować w interakcjach z innymi ludźmi. To, co w innych ludziach mogłoby wywołać strach, złość czy niepokój, w przypadku zwierząt staje się czymś bezpiecznym, czymś, co można otoczyć troską i miłością, bez obawy o odrzucenie. W końcu zwierzęta stają się dla nas lustrem, w którym odbijają się nasze lęki, pragnienia i potrzeby. Poprzez naszą relację z nimi możemy lepiej zrozumieć, dlaczego unikamy innych ludzi i szukamy pociechy w towarzystwie zwierząt.
To może być początek procesu uzdrowienia, zrozumienia, co w nas sprawia, że wycofujemy się z relacji i jak możemy stopniowo wrócić do otwartości na innych, gdy poczujemy się gotowi. W psychologii Junga cień to termin odnoszący się do tych części naszej osobowości, które zostały odrzucone lub stłumione, ponieważ są zbyt trudne do zaakceptowania przez naszą świadomość. Sombra to część nas, która zawiera lęki, pragnienia, instynkty i cechy, które nie pasują do społecznych norm i oczekiwań. Carl Jung uważał, że nie możemy osiągnąć pełnej integracji naszej osobowości, dopóki nie zaakceptujemy i nie włączymy tych odrzuconych części siebie. Jak zwierzęta mogą pomóc w tym procesie? Zwierzęta z ich pierwotną naturą, instynktami i często dzikimi zachowaniami mogą stać się mostem do naszej własnej cienia. Kiedy patrzymy na zwierzęta, widzimy część siebie, którą zazwyczaj ignorujemy. Naszą dzikość, pragnienia, a czasem mroczne strony naszej osobowości. Na przykład pies może symbolizować naszą potrzebę lojalności, ochrony i oddania, ale może również ukazywać naszą zależność od innych i obawy przed odrzuceniem. Koty z ich niezależnością i tajemniczością mogą ukazywać naszą wewnętrzną samotność i skrytość, aspekty, które często próbujemy ukryć przed innymi. Jung twierdził, że cień nie jest czymś, co należy tłumić, lecz zintegrować. Aby to zrobić, musimy konfrontować się z tym, co w nas nieakceptowane, co wywołuje w nas wstyd, strach czy niepokój. Zwierzęta w swojej autentyczności i pierwotnej naturze pomagają nam zobaczyć te ukryte aspekty nas samych. Patrząc na ich instynkty, emocje i zachowanie, możemy dostrzec nasze własne nieświadome pragnienia i lęki, które nie mają miejsca w społecznym świecie. Na przykład, gdy patrzymy na dzikie zwierzęta, takie jak lwy, wilki czy węże, możemy zobaczyć nasze pragnienie wolności, niezależności i siły. Być może te cechy są w nas stłumione z powodu lęku przed utratą kontroli lub obawy przed byciem odrzuconym przez społeczeństwo. Przez obserwację tych zwierząt i refleksję nad naszymi reakcjami wobec nich możemy zacząć rozumieć, dlaczego tak silnie boimy się wyrażać naszą dzikość i niezależność. Z kolei relacja ze zwierzętami domowymi, jak psy czy koty, może pomóc w uzdrowieniu naszej Wewnętrznej nieufności i lęku przed bliskością. Jeśli w naszej przeszłości doświadczyliśmy odrzucenia lub krzywdy ze strony innych ludzi, zwierzęta mogą stać się bezpiecznym miejscem do konfrontacji z tymi bolesnymi emocjami. Uczenie się, jak obdarzyć zwierzęta zaufaniem i miłością, może pomóc w stopniowym przezwyciężaniu lęków związanych z relacjami międzyludzkimi. Praca ze cień za pomocą zwierząt pozwala nam nie tylko uzdrowić przeszłe rany, ale także zbliżyć się do pełniejszego zrozumienia siebie. Zwierzęta uczą nas, jak zaakceptować naszą dziką stronę, nasze instynkty i emocje, które często ukrywamy przed światem. To dzięki temu procesowi możemy stać się bardziej autentyczni, zintegrowani i pełni.